Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i kolejny event, a właściwie kolejna część eventu Futties. Jest Messi, jest Yaya Toure, który wygląda po prostu niesamowicie, jest Marco Reus i jest jeszcze kilka ciekawych kart Futties. Wydaje mi się, że są lepsze niż te z pierwszego zestawu, więc można powiedzieć, chociaż trochę jest to trafiać i e, w dzisiejszym odcinku na pewno sobie kilka paczek otworzymy, ponieważ i tak muszę otworzyć kilka paczek, żeby robić S B C, które wychodzą e, codziennie czy co dwa dni jakieś e, większe, żeby mieć na moment za sześć dni, gdy e, będą już wszystkie te najlepsze tocy, e, Shapeshifters, karty, toty i tak dalej dostępne w paczkach. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, e, zasubskrybujcie. E, lecimy najpierw do zadań sezonowych, bo tutaj się pojawiło naprawdę bardzo ciekawe zadania sezonowe. E, Między innymi Ferrari, od ostatniego odcinka go nie było, więc go jeszcze tutaj wam pokazuję. Też naprawdę fajna, ciekawa karta, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. E, I Rodri, e, którego dostaliśmy wczoraj, dziewięćdziesiąt trzy overalla, nie trzeba dużo grać, osiem meczów e, z tylko trzema Hiszpanami w, w wyjściowej jedenastce, więc naprawdę sobie też to polecam zrobić podczas e, fut Champions chociażby. E, I jeżeli chodzi o fut Champions właśnie, tu mamy miesięczną premię e, Futties e, i za wygranych na przykład trzydzieści pięć meczów podczas trzydziestu pięciu dni, więc jest to chyba na cztery ligi weekendowe. Mamy kartę dziewięćdziesiąt siedem Konate, pięć gwiazdek słabszej nogi i wydaje mi się, że będzie to jeden z top, nie wiem, top trzy obrońców w grze na pewno. Jak nie najlepszy, bo statystyki ma po prostu kosmiczne. I tutaj co dwa mamy paczkę dziesięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus. Tu mamy kartę Mkhitarjana dziewięćdziesiąt sześć, która też wygląda fantastycznie. I karta jest jeszcze Muriela dziewięćdziesiąt pięć, pięć na pięć gwiazdki sztuczek, słabsza noga. I jeszcze jest karta Buchanana dziewięćdziesiąt cztery i za zakończenie też jest kolejna paczka dziesięć zawodników osiemdziesiąt pięć plus, więc naprawdę warto grać fut Champions, jeżeli tego dalej nie robicie. I jest to chyba tyle, jeżeli chodzi o nowe rzeczy w punktach przełomowych. Tą paczkę sobie zachowuję na ten event, o którym mówiłem za tydzień, czyli znaczy Futties, tylko że po prostu na inny zestaw tych wszystkich specjalnych kart. Nie ten, co jest teraz, bo teraz tak naprawdę mamy tylko i wyłącznie karty Futties, które są coś warte. Poza nimi raczej nie ma nic. Ikony Toty, Ronaldinho czy Van der Sar, a poza nimi naprawdę wszystko jest warte praktycznie po dziesięć tysięcy i tu się nic e, nie zmieniło od ostatniego odcinka. Jeżeli chodzi o S B C, tutaj naprawdę pojawiło się dość sporo rzeczy nowych, e, między innymi jest Shaqiri chyba do ostatniego odcinka, a e, na ten tydzień dostaliśmy Rodrigo dziewięćdziesiąt sześć, który też naprawdę wygląda fantastycznie. Jeżeli wam pasuje do składu z La Ligi czy z Realu Madryt, to naprawdę polecam. Choć jest on drogi, bo kosztuje chyba w granicach miliona monet, ale naprawdę karta jest fantastyczna, więc myślę, że warto sobie zrobić. O zawodniku, jeżeli chodzi o zawodników, jest to chyba tyle. Za to tutaj mamy w końcu powtarzalne S B C o Totsa lub kartę Shapeshifters i nie jest ono jakieś bardzo drogie, bo jest skład do oceny osiemdziesiąt pięć i do tego karta Team of the Season lub Team of the Week, więc na pewno tych player picków zrobimy na kolejny odcinek bardzo dużo, bo na dzisiaj mam też sporo paczek i też player picków takich większych, jak między innymi ten z ikoną dziewięćdziesiąt plus, który będziemy na pewno robili, i ten z kartą dziewięćdziesiąt trzy plus Shapeshifters też będziemy sobie na pewno dzisiaj robili. Tu mi tylko dwa zespoły zostały, więc jak kilka paczek pewnie trafimy kilka duplikatów i to na pewno zrobimy Również. W dalszym ciągu mamy codziennie jeszcze paczkę dziesięć zawodników osiemdziesiąt cztery plus, więc tą paczkę pewnie też dzisiaj jeszcze e, zrobimy. I chyba jeżeli chodzi o zakładkę rozwój, jest to tyle, chociaż nie, jest e, powtarzalne S B C o kartę Team of the Week i można je zrobić trzykrotnie dziennie, przez do końca FIFA tak naprawdę. I to samo jeżeli chodzi o kartę Team of the Season e, lub historię Team of the Season, ale to jest dość drogie, osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt pięć, więc to wam raczej odradzam. I jeżeli chodzi o zakładkę wyzwania, tutaj mamy em, nowe codzienne zadanie Futties, gdzie jest paczka na czterdzieści pięć tysięcy przez następny tydzień. I jedno z lepszych S B C, które dostaliśmy w ogóle chyba w tej Fifie, jeżeli chodzi o kartę, jest to Roberto Carlos dziewięćdziesiąt siedem w nowej wersji ikony, w granicach chyba siedmiuset czy sześciuset tysięcy. Ja szczerze mówiąc tego robić na pewno nie będę, ponieważ teraz każdy, kto się zaloguje do gry, dostanie paczkę darmową z dziesięcioma zawodnikami osiemdziesiąt pięć plus i w tym będzie właśnie karta na wypożyczenie Roberto Carlosa na dwadzieścia chyba siedem meczów i do tego jeszcze gwarancja walkoutu z Brazylii i tą paczkę sobie za chwilkę również otworzymy, a zaczniemy od player picków, których kilka zrobiłem. Było też kilka player picków tych osiemdziesiąt sześć plus codziennego logowania, więc też mam nadzieję, że coś uda się fajnego tutaj trafić. Zaczniemy sobie od tych osiemdziesiąt plus. Jeżeli wy otwieraliście te player picki osiemdziesiąt sześć plus i tak dalej, to piszcie, czy udało się trafić nową kartę Futties, jakąkolwiek, szczerze mówiąc. I zobaczymy, czy mi się dzisiaj poszczęści. Oyarzabal osiemdziesiąt cztery. Jeszcze chyba dwa są te player picki osiemdziesiąt plus, ale niestety nic w nich nie było, więc przejdźmy teraz do player picka osiemdziesiąt trzy plus. To jest zadań sezonowych na pewno jakiś. Oczywiście, że bez karty specjalnej, bo po co? N D D osiemdziesiąt cztery. I teraz jeden z trzech osiemdziesiąt cztery plus. I w końcu są karty specjalne, ale weźmiemy sobie oczywiście Dawida De Gea osiemdziesiąt siedem, bo tylko overall się liczy tak naprawdę na tym etapie gry już. I trzy player picki wielkie, bo osiemdziesiąt sześć plus. I tutaj liczę naprawdę, że coś będzie fajnego. osiemdziesiąt osiem Bernardo Silva, więc nie najlepiej. Drugi player pick, czy będzie jakaś karta Futties? Jest karta Futties i to jeszcze jedna z lepszych. Griezmann dziewięćdziesiąt sześć. Wow. Szczerze, nie wierzę, że udało się trafić tak dobrą kartę już w player pickach. Półtora miliona monet, tak? Dobrej karty nie trafiłem od naprawdę wielu tygodni, szczerze mówiąc. Wow. Ja jestem już zadowolony z dzisiejszego odcinka. Ostatni player pick osiemdziesiąt sześć plus i jest e, Coman osiemdziesiąt sześć, ale ja już naprawdę mogę nic nie trafić dzisiaj. Także to do klubu e, i lecimy do paczek, których mam trzydzieści sześć, ale kilka z nich jest słabszych, bo nie mogłem otwierać oczywiście przez ostatnie dwa dni e, przez te e, player picki. Więc na początek otworzymy jakąś lepszą, ja sobie poza odcinkiem jakby otworzę te słabsze, jak coś będzie, to wam pokażę, jak nie, to się widzimy już w tych lepszych, jeżeli coś uda się trafić. I zaczniemy od paczki z dwoma zawodnikami osiemdziesiąt cztery plus. Zobaczmy, czy zaczniemy jakąś kartą specjalną. Chyba nie, jest tylko walkout, chociaż dalej w paczce coś może być. I jest Rebić osiemdziesiąt siedem. Także jak coś będzie, to się widzimy. I jest pierwsza karta specjalna w paczkach. Jest to karta zimowa i będzie to Boateng.
Dobra, teraz paczka z codziennego logowania za trzydzieści pięć tysięcy. I jest kolejna karta specjalna, jest, są to Buntownicy, Francja i jest to jedna z lepszych kart do trafienia, Ribery dziewięćdziesiąt. Jak był w paczkach, to był wart kilkaset tysięcy, teraz pewnie za dwadzieścia czy trzydzieści. I kolejna paczka za trzydzieści pięć tysięcy za kwalifikację do fut Champions bodajże. I jest karta Futties, druga. Holandia i jest chyba najlepszy prawy obrońca aktualnie w grze. Dumfries dziewięćdziesiąt pięć. Nie wiem, o co chodzi ze szczęściem dzisiaj w paczkach, ale jest dobrze, naprawdę jest bardzo dobrze. I co ciekawe, co ważne właściwie, jest to paczka wymienna, więc parę monet na pewno wpadnie. Około dwustu tysięcy. Bardzo fajny traf. I dobra, słuchajcie, teraz otwieramy tą darmową paczkę, którą ot-, otrzyma każdy, który się teraz, e, się teraz zaloguje. I jest to dziesięć zawodników osiemdziesiąt pięć plus, w tym jeden Brazylijczyk w wersji Team of the Season, historia Team of the Season, zmiennokształty lub zmiennokształtny premium o ocenie dziewięćdziesiąt plus. Więc zobaczmy, co uda się trafić w tej darmowej paczce. Jest karta Team of the Season. I teraz jaka pozycja? Będzie to Casemiro dziewięćdziesiąt cztery, więc jest to chyba u mnie niestety duplikat. Także zrobimy za chwilkę jakiegoś player picka z Antony jeszcze. I kolejna karta Futties, jest to bohater fut, Forlan dziewięćdziesiąt pięć. Dzisiaj naprawdę, naprawdę siedzi. Około dwieście tysięcy karta e, Forlana. Wow, i nie jest to duplikat, więc lecimy dalej z paczkami, chociaż nie, Thomasa Müllera sobie gdzieś wrzucimy. I Thomasa Müllera wrzucamy do ostatniego S B C z player pickiem ikony dziewięćdziesiąt plus, więc zobaczmy, co będzie tutaj. Jak dzisiaj tak siedzi, to może w końcu uda się tak trafić jakąś, y, fajną ikonę, chociaż naprawdę, tak jak mówiłem wcześniej, jestem zadowolony. Otwieramy i Makelele i Roberto Carlos, który ma kartę dziewięćdziesiąt siedem overalla, więc, więc weźmiemy sobie Makelele w sumie bez różnicy i tak, y, obie te karty pójdą do mnie jako fodder, bo żadnej z nich nie będę używał do grania. Okej, kolejna paczka trzech zawodników osiemdziesiąt cztery plus. I jest karta z Champions League, są Czechy, będzie to, e, Schick osiemdziesiąt siedem. I obok Schicka był jeszcze Toni Kroos w duplikacie, więc, e, zgłaszamy ostatnie S B C z player pickiem dziewięćdziesiąt trzy plus karty, e, Shapeshifters. I tutaj naprawdę mam nadzieję, że coś będzie, bo to S B C naprawdę jest drogie. Najbardziej chyba z tego player picka chciałbym trafić kartę Dembele lub Frankiego de Jonga. Zobaczmy, czy się uda trafić jakąś z nich. Same duplikaty, których nie mam gdzie wrzucić już. I Walkera wrzucamy sobie do S B C osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć i tą paczkę zostawiam już na kolejny event, który będzie za tydzień, o którym mówiłem wcześniej. A teraz przejdźmy do ostatniej paczki z ikoną dziewięćdziesiąt plus bodajże z Francji, Holandii lub Brazylii. Mam nadzieję, że dobrze to powymieniałem. I resztę paczek zostawiam sobie na kolejny odcinek, bo dzisiaj naprawdę i tak trafiłem bardzo dużo. Nie spodziewałem się, że takie dobre trafy dzisiaj będą. Także zobaczmy, co będzie w paczce z ikoną dziewięćdziesiąt plus Brazylia, Francja lub Holandia. Oby nie była ikona Prime, tylko jakaś specjalna, jest urodzinowa.
Holandia, środkowy obrońca i oczywiście, że Coman, którego e, mam jeden zespół jeszcze do zrobienia w S B C, żeby go zgłosić, więc tylko foder. Także to było tyle i widzimy się prawdopodobnie we wtorek albo w środę w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
So now I gotta say goodbye.